Więcej informacji, zostawcie teraz subika i dajcie lajka pod film oraz napiszcie komentarz Robuxy, abym wiedział, kto jest chętny. A teraz zapraszam do oglądania.
Ej, siostrzyczko, tak się cieszę, już jutro jedziemy na kolonię do Bułgarii na Złote Piaski. Jestem ciekawa, jak tam będzie.
Rel siostra, mam nadzieję, że w końcu znajdę jakiegoś fajnego chłopaka. Marzy mi się taki szatyn o niebieskich oczach.
Haha, no ja też bym chciała w końcu mieć. O której mamy ten wyjazd w ogóle i jakieś twoje koleżanki jadą, bo ja niestety nikogo nie będę znać.
Nie mam pojęcia, Bestie mi mówiła, że ma jechać jakiś crush szkolny z jej szkoły i ma na imię Mikołaj. Powiedziała, że mam się do niego nie zbliżać XD.
Haha, a wiesz może jak wygląda? Masz jakieś fotki? Wtedy będziesz wiedziała, na kogo uważać.
Właśnie pytałam, ale nie chciała podesłać, bo powiedziała, że jeszcze go będę podrywać. Nie wiem, czemu nie może mi zaufać, bez sensu.
Nagle do pokoju wchodzi mama.
Dziewczynki, przechodziłam koło schodów i słyszałam, że mówicie o jakichś chłopakach. Pamiętajcie, macie zakaz na jakiekolwiek związki. Macie tam tylko wypocząć, a nie jakieś miłosne historie.
Boże, mamusiu, mamy już po 15 lat. Daj nam spokój i nie podsłuchuj nas. O której po nas ten autobus podjeżdża?
Ma być około godziny siódmej rano, więc przygotujcie się i idźcie spać, bo już późno.
Dobrze, mamusiu, dobranoc.
Dobranoc, mamusiu.
Następnego dnia
Super! Ale się cieszę, że już jedziemy. Mam nadzieję, że podróż nam szybko minie XD.
Dobrze, córeczki kochane, pamiętajcie, bądźcie grzeczne i dbajcie o siebie. I przypominam, pamiętajcie, co wam mówiłam.
Okidoki, rzuć na luz, mama. Wszystko będzie gitarka.
dziewczyny wchodzą do autobusu.
Ale tutaj ludzi w autobusie. Co myślisz o tym, Zuzia, aby do kogoś dołączyć? Widzę, że tutaj oni zrobili już jakieś grupki. Chciałabym kogoś poznać.
Ej, to jest skibidi pomysł. Tylko może najpierw.